Cześć widzowie, witam was w nowym odcinku z Fortnite'a i tak naprawdę w tym odcinku chcę wytłumaczyć, o co mi chodzi w ogóle. No to o to chodzi, bo w ostatnim odcinku, który polecam obejrzeć, to powiedziałem coś w ogóle, co jest nielogiczne. Mogę wam powiedzieć jedynie, jak ten film się nazywa. Obejrzyjcie go. Zresztą wa- wam powiem, bo też o tym odcinek ten zależy. No ale no po to go chciałem po prostu zrobić. Nazwałem go Co jest, że po prostu, że dwa biliardy amunicji zdobyłem od jakiegoś bossa, bo jest taki lag. I zamiast powiedzieć dwa biliardy, sto czterdzieści ileś tam milionów i tam dalej, dalej, to możecie sobie obejrzeć. To ja powiedziałem, bo tam był, y, były dwa biliony i sto czterdzieści ileś milionów. To ja powiedziałem dwa miliony, potem sto czterdzieści ileś milionów i była beka z tego. Do tego czasu, kiedy to ja nagrywam, to jest mega dużo komentarzy, co mi to powiedziało. Na przykład gościu napisał matematyka trudna, y, napisał, co ja właśnie powiedziałem, co ja tam odwaliłem. No bo byłem mega podjarany i po prostu o to chodzi, że nie wiedziałem, no, no bo taki lag, taki w ogóle wow, że aż, no że aż po prostu tak się podjarałem do takiego stopnia, że aż tak się pomyliłem, dlatego matematyka trudna, no tak, matematyka tru- trudna. Ech, no i to na tyle w tym odcinku. Nara, była ostra beka. Dobra, nara.